Władze Sandomierza będą realizowały inwestycje, dzięki której kryta pływalnia zostanie zmodernizowana i przebudowana. Samorząd pozyskał na ten cel szesnaście milionów złotych dofinansowania z rządowego programu Polski Ład. Pierwszy ogłoszony przetarg nie został rozstrzygnięty. Oferty w ramach drugiego postępowania wykonawcy mogą składać do dwunastego czerwca. Jaki jest zakres zaplanowanych prac? Kryta pływalnia Błękitna Fala służy mieszkańcom Sandomierza od początku dwudziestego pierwszego wieku. Poza środkami z dofinansowania na inwestycje składa się także wkład własny. Wedle planów z miejskiej kasy dołożone ma zostać około siedemset tysięcy złotych. Pierwszy przetarg na wykonanie projektu ogłoszono w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Jak Państwo pamiętacie, został unieważniony kwota, o którą zgłosił się jeden wykonawca, przekroczył kwotę zagwarantowaną na wykonanie tego zadania o prawie trzy i pół miliona złotych. Trudno taką kwotę w jednym, w tym momencie jakby zaproponować wykonawcy, żeby dołożyć na to zadanie. Postanowiłem unieważnić przetarg. Dzisiaj trwa drugie postępowanie przetargowe. Mamy na to czas. Z tego co wiem z wydziału i od pani kierownik zamówień publicznych wpływają zapytania, a to jest dobry znak, jeżeli firmy pytają, my odpowiadamy, rozwiewamy wszelkie wątpliwości. Trwa normalna procedura przetargowa, więc, więc zainteresowanie jest. Mam nadzieję, że, że wyłonimy wykonawcę.
Na przebudowę krytej pływalni Błękitna Fala w Sandomierzu wykonawca będzie miał dwa lata od momentu podpisania umowy. W ramach tego zadania wykonanych ma zostać szereg prac, dzięki którym funkcjonalność obiektu znacznie się poprawi.
Pierwsze prace to są prace polegające na dostosowaniu tego obiektu do nowoczesnych metod, przede wszystkim uzdatniania wody i wentylacji tego obiektu. Z tym, jeśli chodzi o wentylację, z tym właściwie od samego początku był problem. Obiekt jest niedostatecznie niewydolny pod tym kątem, w związku z powyższym jakby te prace są jednym z najważniejszych, żeby tą całą strukturę tej wentylacji tego obiektu przebudować. Druga część bardzo ważna to są kwestie uzdatniania wody. System, który dwadzieścia lat temu został zastosowany, jest obecnie dość mocno systemem przestarzałym, wymaga, powiedziałbym to, bardzo manualnej obsługi tego systemu. W związku z powyższym prace, które są w tym zadaniu zaplanowane i mają wpłynąć na system uzdatniania tej wody, będą powodowały po pierwsze to, że obiekt będzie bardziej zautomatyzowany pod tym kątem, po drugie będzie mniej chociażby zużywany różni, różnych czynników do uzdatniania wody, czyli popularnie mówiąc chloru.
Zakres inwestycji nie został w drugim przetargu ograniczony, bo wszystkie te elementy są po prostu niezbędne. Obiekt zostanie także dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Ważnym elementem całego projektu jest wymiana całego oświetlenia. Poza unowocześnieniem systemu i technologii związanej z funkcjonowaniem basenu zaplanowano także liczne prace budowlane.
To są takie typowo prace remontowe, czyli przebudowa, yy, przebudowa strefy biletowej, roboty remontowe w obrębie klatek schodowych, szatni, wiatrołapu, yy, solarium, no i też przede wszystkim niecka basenowa, która obecnie też już tego remontu dość mocno yy, wymaga. Wymieniamy wszystkie instalacje wewnętrzne wraz ze sprzętem, czyli yy, instalacje elektryczne, yy, biały montaż, instalacje wodkan. Również wymieniamy częściowo ogrodzenie tej działki i remontujemy zjeżdżalnie, które są tam zamontowane. Dbamy też o solarium, czyli nie tylko o tą część taką typo, typową rekreacyjną, sportową, ale też tą taką poboczną. Co ważne, w ramach inwestycji też zadbamy o to, żeby ten obiekt był tańszy w użytkowaniu, czyli tutaj głównie dwie kwestie. Jest to instalacja fotowoltaiczna, która obecnie tam istnieje, ale jest już instalacją przestarzałą. Mieliśmy takie sytuacje, że ona wręcz przegrzewała ten obiekt, ten odzysk energii. W związku z powyższym ta instalacja nowa będzie zamontowana bardziej efektywna. No i też tam budujemy własną stację transformatorową przy tym obiekcie, czyli część tej energii, która będzie odzyskiwana z energii słonecznej, będzie służyła nie tylko do jakby na potrzeby obiektu, ale będzie też służyła do tego, żeby wracała, najkrócej rzecz mówiąc, do instalacji całej elektrycznej. W związku z tym te rachunki powinny być tańsze.